Czy to faktycznie koniec pieców gazowych w Polsce? Dzisiaj temat, który dotyczy naprawdę wielu z nas, czyli nadchodzących zmian w ogrzewaniu naszych domów. Czy to prawda, że piece gazowe będą w ogóle zakazane? Od kiedy mają wejść w życie te nowe przepisy? Oto wszystko, co musisz wiedzieć. Słyszałeś na pewno o planowanych zmianach dotyczących ogrzewania naszych domów. Mówi się właśnie o zakazie pieców gazowych. Sprawdźmy więc, co to oznacza dla nas, no i obalmy mity. Przede wszystkim od razu Cię uspokajam, nie będzie obowiązku natychmiastowej wymiany istniejących pieców gazowych. Nowe przepisy najpierw obejmą tylko i wyłącznie nowo budowane domy, a dopiero z czasem będą rozszerzane. Zmiany będą wprowadzane stopniowo i w różnych terminach dla nowych i istniejących budynków. Nowe budynki, dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Koniec dofinansowań na zakup kotłów gazowych, na przykład w programie Czyste Powietrze. dwa tysiące dwudziesty siódmy rok. Wprowadzenie opłaty E T S dwa za emisję budynków, czyli wyższe rachunki za ogrzewanie. dwa tysiące dwudziesty ósmy. Zakaz instalacji kotłów gazowych w budynkach publicznych. dwa tysiące trzydziesty rok. Zakaz montowania kotłów gazowych w nowych budynkach mieszkalnych. Przepisy mają obowiązywać do dwa tysiące czterdziestego roku. Najprawdopodobniej zakaz będzie dotyczył jedynie budynków, które korzystają wyłącznie z kotłów gazowych, a urządzenia wspomagające, na przykład w połączeniu z pompą ciepła, mogą pozostać legalne. No więc czy będzie zakaz pieców gazowych od dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Polsce? Nie. Zakaz używania pieców gazowych od dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie wchodzi w życie. To mit, który często pojawia się w mediach. Jak jest naprawdę? Od właśnie dwa tysiące dwudziestego piątego roku w krajach Unii, w tym Polsce, nie będzie można finansować zakupu nowych pieców gazowych z publicznych pieniędzy, na przykład właśnie, tak jak mówiłam, z programu Czyste Powietrze. Nadal będzie można instalować kotły gazowe, ale na własny koszt i tylko już w istniejących budynkach. Jeśli masz piec gazowy, nie musisz go od razu wymieniać, no ale warto już teraz zastanowić się nad alternatywnymi źródłami ciepła, takimi jak pompy ciepła czy jakieś systemy hybrydowe. Warto też być na bieżąco oczywiście z dostępnymi dotacjami i programami wsparcia w takich sytuacjach. A Ty, co sądzisz o tych zmianach? Czy planujesz modernizację swojego systemu ogrzewania? Daj znać w komentarzu, a jeśli uważasz, że film jest pomocny, udostępnij go znajomym. Nie zapomnij również obserwować profilu po więcej aktualności.